Aha.
Słyszał cię.
Zapomniałem, <laughs> że nie jesteśmy podłączeni. U nas rozwałka.
E, e.
Yy, drzwi, płyta naciskowa, dźwignia. Aha, dźwignia może było.
A on nie wie, o co chodzi na tej mapie nawet.
Dobra.
Niech będzie zaskoczony.
Zaskoczony.
Zasz, zaszokowany.
Hmm. Nie pamiętam, jak się robiło to.
Właśnie, tak mamy to rozwalić.
Co, co to jest?
Ej, to wejdź do neta i poszukaj, no. Jak nazywa się Let's Play? To już nie Let's Play, my już skończyliśmy.
Pisze do mnie Rastal.
Jak się bawicie?
Czekaj, bo pisze, bo, bo ja zmieniłem ten nick, nie?
A.
Z Caymana na R Caymana, nie? I on, i on się pyta, był tu Cayman?
<laughs> Był. Ej, to weź ten, no.
Czekaj.
Znajdź ty, te, te, te I D tego.
Nie I D, tylko se grafika i proszę bardzo. Redstone Tort to jest jak nie inaczej,
Rest, Redstone tort. Tort. Robimy torta z redstone'a?
jak nie liczba siedem sześć. Szczęśliwy numerek.
siedem sześć?
Mhm. No to, to ja pierwszy wysadzę.
Nie, ja pierwszy chciałem.
Spieprzaj, spieprzaj! Czekaj!
Ej, ej, ja wziąłem siedem cztery.
Uhu! Impreza!
Ej, ej, stój, stój na tym moście. Czekaj.
<laughs> No fajnie, nie ma mostu.
Kurna, zwaliłem redstone'y.
Nie będę mówił.
Ej, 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 poczekaj na tym moście i nie ruszaj się. Kurna, wpisałem...
Za późno.
Wpisałem...
Uhu!
Wpisałem...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ale po co? O, no nie, no weź ty.
Po to!
Ja, chcia, ja chciałem wysadzić most.
Życie. <laughs> O kurde.
Wysadziłeś. Ej, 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 on napisał, że będzie niemową. On, i, on, on i tak jest niemową.
Dobra. Czekaj. A, wy, wyszedł.
Ej, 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 a, a może...
Dobra.
Y, z, z, no... Wstawię ten odcinek z let's playem, a y, ten... Y, tą naszą rozpierduchę wstawię na osobny filmik.
Nie, zrobimy to samo.
Be, no co?
Yy, I... A może, może, może zrobimy tak, jak skoro to nagrywasz, możemy zrobić dwie opcje. Albo to puścimy na neta, będzie wi-, wiocha i impreza, albo zrobimy, albo zrobimy to drugi raz, tylko że bardziej dopracowanie.
No o tym mówię.
Zostaw respa, resp jest fajny.
Ale on się chyba nie wysadzi, czy się wysadzi.
Nie, resp zostaw, fajny jest. Mi się podoba z tym żywopłotem.
Przecież możesz go jeszcze raz zrobić.
Nie, nie będę pamiętał.
Mówi się trudno i żyje się dalej.
A masz Zikika na y, ten? Na Skype'ie? Au, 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 au.
Dostałeś. O, on też chyba zginął.
Masz go na Skype'ie?
Nie, nie.
To co, on nie ma Skype?
On, on napisał, że jest niemową, no.
Mm.
Przestraszył się. Że będziemy go bić rano. Ej, weź, ej, nie ruszaj tego.
A... <laughs> Bo co? Uciekaj! Ej, mój żywopłot.
A ja spadłem.
Ignita.
I się cieszę.
Uwaga, kabum!
Kabum.
Jeb. Fajerwerki.
Facho, fachowe rozwalanie mapy.
Od... <laughs> za, za to nam płacą.
Fachowe rozpuszczenie policji.
Czy ktoś jest dostępny na Skype'ie tak, aby...
To zadzwoń, no i, i sobie basy zrobimy.
Ja lepiej dziury w Polsce. T N T. Ale dobra.
A ja jestem gdzieś na zadupiu.
Uuu.
Utknąłem w państwie duńskim.
Fuck you! I spadł.
Ale ty robisz ty taką rozwałkę.
A to wiesz co możemy zrobić? Skoro tu już jesteśmy, po...
Ś, ś, możemy, możemy świątynię zrobić. Z T N T.
Możemy zrobić, do... możemy zrobić dom. U i uwaga, mushroom.
M- mushroom? Jaki mushroom? Ja nie mam rumu.
Good mushroom.
A. Myślałem, że chodzi ci o taki rum, wiesz. Do picia.
Z tego też się zrobi rum.
<laughs> Robi się z grzybów rum?
<laughs> Z grzybów się robi...
Z grzybów się.
Z grzybów się robi...
Z, grzy z grzybów się robi salceson.
<laughs> Z grzybów się robi wszystko.
Zupę też.
O.
I ziemniaki się robi z grzybów.
Zupa, woda, tabletki, proszek.
Ekstaza. <laughs>
Pi. Jak to powiedział gnomek. Ale jebło.
No. Słyszałem. A, ale to rąbnęło.
Ale jebło. Uhuhu.
Już, już, już się spieszę. Bardzo się spieszę, żeby to wysadzić.
Uhu. Respawn. I gdzie ja jestem? W dziurze. O, fajnie wygląda. I co, nie ma z nami tego yy, Zigika, czy kogoś tam?
Nie ma go. Nie ma, uciekł do mamy.
Ile ma lat wprawdzie?
jedenaście.
Aha.
Ej, ej, gdzie jesteś?
E, przy respie.
Ej, czemu wysadziłeś ty, ten...
Co? Co ja wysadziłem?
Czemu wysadziłeś ten, te przejście do tej wieży?
A, bo mi się nudziło.
Teraz przejść nie mogę. Nie mogę przejść i, i będę płakał.
Uwaga, czary mary.
Czara mara, czara mara. Nie!
<laughs>
No nie, no to było takie nie fair. To było takie niehonorowe.
Życie. Ja idę do wieży. Będę sobie kampił.
No tak.
Spędzę moją noc poślubną. Przyda, przydałaby się jakaś kobieta w naszych odcinkach.
To zadzwoń.
Nie mam.
Jak nie masz?
To musimy kiedyś poczatować na jakimś czacie
No, od osiemnastu lat.
też, żeby poszukać, yy, zrobić yy, coś podobnego, takie też taka mapka i żeby zrobić z dziewczyną.
No, to bardzo przyjemne robić z dziewczyną, no. Fajne skojarzenia masz.
No. Ja idę do, ja idę, ja idę tam na Melinę.
A, a, a wiesz, że ten, ten Lolox, kojarzysz?
Kto?
No, ten.
No, Lolox, no.
No ten Tomek, jak, jak, jak tam inny.
No widziałem. No widziałem.
No, no to, to on pokazywał mi w piwocie, no, Kamasutrę.
A co?
Sam sobie, sam sobie zrobił Kamasutrę, kurna, w piwocie.
Był... Aha.
No, wiesz, wiesz o co chodzi.
Yy, komentarza? Wiem, o co chodzi.
Pokazywał mi, pokazywał mi na współdzieleniu.
A... Aha.
No, nie w necie. Myślałem, że się uśmieje, jak to zobaczę.
No, sądząc po rozmiarze, to pewnie się musiałeś śmiać.
No.
Ale gościu, co miał tą mapę, to był pięk, piękna mapa.
To, to był, no...
Piękna. Piękna. Przydałoby się od tego faceta ściągnąć mapkę, ja bym miał czystą, bo to jest tak piękna mapa, żeby tu się idealnie osadzić. To byłaby... To by była era... Era nowa.
Era pokoju.
O. Mm.
Tepnę się o ciebie.
Sromotniki.
Buchomory sromotnikowe. Ej, gdzie masz T N T?
Nie mam.
Ej, ej, by, byśmy wysadzili coś jeszcze. Wszystko.
Nie.
Całą mapę. Także było fajnie.
Wysadziłeś wieżę?
A widzisz, że stoi?
Nie.
No chyba stoi naprzeciwko mnie.
Ja nie widzę wieży.
Od kiedy to można mushrooma stawiać na kamieniu?
Normalnie. Nowe prawo polityczne.
A czy mamy dalej...
Ej, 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 we, ej, wejdź na górę i zobacz.
A mam? Uwaga, zombie!
Ej, zobacz, czy coś na górze jest. Bo coś widziałem na górze.
Czekaj, bo mi się ścięło. Dobra.
Każde, każdemu się ścina.
To przez mój tekstur pack. Chyba, że go nie masz już.
Nie mam.
Nie masz już. Grasz na zwykłym.
Tak.
Ale nagrywasz dalej.
Jasne. Ja nigdy nie skończę nagrywać.
Zaproś jakiegoś chłopa do nas.
Po co?
Żeby wbił na Minecrafta. Porobimy coś jeszcze tak w dwójkę, ja się ciebie boję.
No jasne.
Jezus Maria! O!
<laughs> Widzisz, nabrałem, na, nabrałem cię.
Zabiłeś mnie, gnoju.
No.
Zabiłeś. Teraz ja ci zajebię.
Dobra.
Z czego rżysz?
Fajnie z tej wieży zostało. Przypomina mi to śniącego z Gothica.
Co?
Śniący z Gothica. Przypomina mi się, jak patrzę na, na ten symbol, co został po tej wieży.
Lol. Aha. Chyba mój czas też dobiega końca.
Nie.
A nic nie wiem.
Zostań, zostań tu ze mną.
Jezu.
Będzie fa- będzie fajnie.
E?
Będziemy się bawić. Ej, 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 chodź na most. Chodź na...
Nie mogę cię zabić.
Ej, chodź tu, chodź.
Nie będzie.
Ej, nie rozwalaj tego, no.
Muszę cię zabić.
<laughs>
Chociaż nie, nie mogę.
Muszę cię zabić. No dawaj, stawiaj T N T, no.
A możesz mi dać pochodnie?
Po co ci pochodnia? Ja mam pochodnie.
Ale ja chcę. Też chcę pochodnie i mam za mało T N T.
Masz.
I, po, i T N T trochę jeszcze.
Matko, T N T byś chciał. Masz.
Fajnie szykasz.
Wysadzaj. Fachowe rozwalanie.
<laughs> No weź się do środka. Chodź tu.
Po co?
Chodź. Siadaj do...
Nie próbuj. Nie próbuj tego.
Chodź do platformy śmierci.
Nie próbuj tego, bo wiesz. To jest takie nieładne.
No, no wejdź do platformy śmierci. Uuu! Człowieku!
LOL!
A ja przeżyłem.
Mój miecz!
A ja przeżyłem.
Mój miecz!
Ej, ej, kawałek mostu się rozwalił.
O Jezus.
Już nie, już nie przejdziesz, chyba że będziesz... Ej, ej, ty, ej, ty możesz tam przejść. Muszę to jeszcze rozwalić. Bo, bo się dostaniesz, bo ja nie, ja zniszczyłem całego mostu. Szybko, szybko, szybko rozwalamy most, bo Cayman mnie udusi.
No. <laughs> Chodź tu. Do środka.
<laughs> Do środka. Jak ty mnie... Jak ty, jak ty mnie bawisz.
Nara.
Ej, czemu to się unosi?
No bo to jest półpłytka.
A, takie, takie jaja.
Prawa fizyki Minecraftowej. Weź stój w miejscu może.
Tu, tu nie ma fizyki. Nie, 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 nie spychaj mnie, nie spychaj mnie. Nie spychaj mnie, bo będzie mi smutno. No co jest?
Życie of Poland. Za nisko jest. A fajny most nawet. W sumie ta fajna, ta mapa była fajna.
To było takie zarąbiste.
A ja jestem bez mushrooma. No to, co, no to cóż, na koniec powiem to co wcześniej. Komentujcie, subskrybujcie. Trzeba by się już kończyć. A ty się nie baw tym T N T.
No już rozwaliłem most.
Uuu, Jezus!
Co?
Zabił mnie.
Jak?
No spadłem. Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. No to cóż, ja, ja się żegnam. Nie wiem jak Mat_yus.
Ja też się żegnam.
<laughs> No to właśnie.
Bo, to, bo ja tę mapę rozwalę, jak to będę dłużej.
Dosta-, do, do, dostał się wam taki fajny odcinek, chociaż trochę zwariowany.
No, bonusowy.
To cóż, to ja żegnam.
No ja, ja też, nara.
Narka.